Wyobraź sobie, płacisz trenerowi personalnemu co miesiąc regularnie, a on jedyne co robi, to przychodzi na tą siłownię, klepie cię po ramieniu, mówi: jest progres. No ale ty nadal jesteś w tej samej formie, mimo m- miesięcy współpracy. Brzmi absurdalnie? Tak, ale właśnie tak działają niektóre agencje S E O na rynku. Często trafiają do nas klienci po współpracy z takimi agencjami widmo, które usuwają wizytówkę na Google, bo mają tak dużo negatywnych opinii, mają swoje grupy niezadowolonych klientów i zawierają umowy telefonicznie, y, dając tylko jeden dzień na reklamację, co jest niezgodne z prawem. Zazwyczaj rozmowy z nimi są bardzo dobre, tylko potem już kontakt się urywa. Za to faktura zawsze przychodzi na czas. Nawet jeśli nie masz pojęcia, że jakąkolwiek umowę zawierałeś. Czasami nie da się tego uniknąć, ale zawsze możesz sprawdzić agencję, zadając te trzy pytania. Czy po skończonej współpracy linki, które mi stworzyliście, będą zachowane? Czy będę mieć dostęp do miesięcznego szczegółowego raportu z linków i działań? Czy nad moim projektem będzie pracował dedykowany opiekun? A czy Ty masz historię z taką agencją? Pozdrawiam, Tobiasz Troka, brand manager SEOgroup.